Siema wszystkim, tu Palar i witam was w kolejnym odcinku z Baldur's Gate. Czas najwyższy opuścić Candlekeep i wyruszyć na prawdziwą przygodę.
Ach, moje dziecko, rad jestem, żem cię znalazł.
Mogę iść już teraz.
Słuchaj uważnie. Jeśli nas rozdzielą, musisz dotrzeć do gospody pod pomocną dłonią. Spotkasz tam Khalida i Jaheirę. Od dawna są moimi przyjaciółmi i możesz im zaufać. Musimy się pośpieszyć, dziecko. Zmierzcha już i musimy znaleźć schronienie. Nie trap się. Wszystko ci wyjaśnię w swoim czasie. Czekaj, coś jest nie tak. Wpadliśmy w zasadzkę. Gotuj się.
Jesteś bystry jak na starca. Wiesz, dlaczego tu jestem. Wydaj mi swego wychowanka i nikomu nie stanie się krzywda. Opór jest daremny.
Durniem jesteś, jeśli mniemasz, że dam się zwieść twojej życzliwości. Idź precz, a tobie i twoim poplecznikom nie stanie się krzywda.
Przykro mi, starcze, że tak to odbierasz.
Biegnij, dziecko, ile sił w nogach.
Ma kopa ten Gorion. No ale niestety zawsze kończy się tak samo.
Dzisiejszego ranka świt jest osobliwie nieprzyjazny. Budzisz się nagle i zdajesz sobie sprawę, że nie był to tylko okropny sen, w którym Gorion został na twoich oczach zarąbany w jakiejś zasadzce i nawet jego sztuka nie mogła zapobiec rzezi. Kazał ci uciekać. Nie niszczy to jednak uczucia niemocy, jaka cię teraz ogarnia. Wydaj dziecko, którym się opiekujesz, mówił zakuty w stal potwór. Zależało mu więc tylko na tobie. Z jakiego powodu? Gdybyż choć Gorion podsunął ci jakąś wskazówkę. Została ci jednak już tylko samotność. Nieopodal jest Candlekeep, nie znajdziesz tam jednak schronienia. Miłośnicy ksiąg opłacają swój spokój drakońskimi zasadami, wedle których wpuszczają przybyszów i bez wstawiennictwa Goriona drzwi ich siedziby pozostaną zamknięte. Nie przetrwasz zbyt długo ze swoimi mizernymi zapasami. Może udałoby ci się uzyskać pomoc od przyjaciół, o których wspominał Gorion. Musisz się teraz udać do gospody pod pomocną dłonią.
Okej, czyli wiemy, gdzie mamy iść. Oj, Moen. Skąd wiedziałeś? To Gorion nawet mi nic nie powiedział. Okej, mamy pierwszego towarzysza i Moen, złodziejkę również na pierwszym poziomie, którą zgodnie z tym, co jest w Baldur's Gate, tak, gdy osiągnie siódmy poziom złodzieja, dual klasujemy na, zdwuklasujemy na maga. Masz łuk, masz trochę potek, to może tak się nimi podzielmy. Tutaj magiczna różdżka pocisków. Zróbmy zapis, no i pójdźmy w to nieszczęśliwe dla Goriona miejsce.
Cóż, niewielki przy tym wysiłek. Co takiego?
Może najpierw zrobimy o tak.
Tak? Prosta sprawa.
Jakby coś nas zaatakowało, to zanim podejdzie, to dostanie trochę hitów. Gdzie to jest? Na razie dobrze idziemy. O, jest. Co to jest? To jest zarażony Giberling, który od razu umarł. Nie stanowił wyzwania, na szczęście. Tutaj jakaś Anivia lata na skórce. Tak się zastanawiałem jeszcze, najchętniej powiem wam, żebym to nagrał z Baldur's Gate Trilogy lub Tutu, czyli moda, który przenosi pierwszego Baldura na zasady drugiej części gry, czyli z podklasami, większą ilością tych klas, tak w ogóle z większą ilością ras, także pod rasami i tak dalej.
Cóż to? Niewielki przy tym wysiłek. Co takiego?
No ale takie mody niestety nigdy grałem na kilka razy, nigdy nie udało mi się zakończyć.
Niewielki przy tym wysiłek.
Zawsze były jakieś problemy. A to na przykład wywalało w ważnym momencie dla fabuły, że nie dało się grać dalej. A to w ekwipunek, jak chciałem wejść na ekwipunek Minsca, wywalało. Czy to prawym przyciskiem myszy chcąc sprawdzić przedmiot też potrafiło wywalić. Także niestety te mody za dużo nie pozwoliły nic zdziałać i dlatego jestem zmuszony do podstawowej wersji gry, co najwyżej zmodyfikowanej właśnie modem na expa i na większą rozdzielczość, który jak chcecie mogę zrobić poradnik, jak tą większą rozdzielczość ustawić, choć to nie jest problem znaleźć w internecie. Dobra, co my tu mamy?
Mój przyjacielu Gorionie, wybacz mi zwięzłość, z jaką piszę, ale czasu jest niewiele, a mamy dużo do zrobienia. To, czego się od dawna obawialiśmy, może się niebawem wydarzyć, choć nie tak, jak to zostało przepowiedziane i zdecydowanie za wcześnie. Jak sam wiesz, przewidywanie tych zdarzeń jest coraz trudniejsze. Pozostaje nam mieć tylko nadzieję. Zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy dla tych, którymi się opiekujesz, ale zbliża się czas, gdy będziemy musieli usunąć i pozwolić sprawom płynąć ich własnym biegiem. Być może i tak byliśmy dotąd nazbyt opiekuńczy. Mimo że nie chciałem się angażować w tę sprawę, nie mogłem z czystym sumieniem nie ostrzec się przed tym, co ma się wydarzyć. Nasi przeciwnicy niedługo wykonają pierwszy ruch i proszę cię, byś opuścił Candlekeep jeszcze dziś w nocy, jeżeli to tylko możliwe. Noc może się wydać niebezpieczna, ale w poruszający się cel trudniej wycelować, niezależnie od osłony. Wszystko, co możemy teraz prosić, to uczciwa szansa. Jeżeli cokolwiek pójdzie źle, szukaj pomocy u podróżników, których napotkasz na drodze. Nie muszę ci przypominać, że są to niebezpieczne okolice, a grupa jest pod wszystkimi względami silniejsza od jednej osoby. Jeżeli będziesz potrzebował dodatkowej pomocy, to z tego co wiem, Jaheira i Khalid przebywają w gospodzie pod pomocną dłonią. Nie znają oni całej historii, ale zawsze byli twoimi przyjaciółmi i niewątpliwie zgodzą ci się pomóc. Niechaj szczęście sprzyja nam wszystkim. Robię się już za stary na to wszystko. Podpisano E. E, ja to zdradzę, bo nawet nie jestem pewny, czy to w którejś części jest w ogóle wyjaśnione później.
Tak? Niewielki przy tym wysiłek.
List, który przeczytaliśmy, jest nakreślony przez Elminstera, czyli jednego z najpotężniejszych magów w historii zapomnianych krain. Postać równie popularna i potężna co Drizzt Do'Urden. Tak by the way, nigdy nie czytałem książek trylogii Drizzta, a mnie nachodzi, więc chyba będę musiał po to sięgnąć. Ciebie ominiemy, bo nie będziesz mówił nic ciekawego. Zaraz gdzieś tutaj powinniśmy spotkać niżej pierwszych, następnych towarzyszy Xara i Montarona. Gardło mnie boli od tego ciągłego mówienia. Znaczy, jeśli chodzi o takie gry jak Baldur's Gate, gdzie jest dużo czytania. Zapiszmy, bo czasami się zdarza, że nie chcą dołączyć.
Cóż, to prosta sprawa.
Montaronie, pogarszasz sprawę. To naprawdę psuje mi nastrój.
Będę wdzięczna za każdą pomoc.
Chciałabym się do was przyłączyć, jednak najpierw muszę się z kimś spotkać. Może pójdziecie ze mną? Wiadomo, że lepiej w towarzystwie. Okej.
Co takiego? Prosta sprawa.
Widać, że trafiliśmy na całkiem przyjemnych typków, którzy nam jeszcze dali miksturę leczącą. Co ty tutaj masz, wojowniku złodzieju Montaronie? Na początku będziesz nam tankował, aż nie dojdziemy do gospody pod pomocną dłonią. Mamy pierwszego maga. W ogóle myślałem nad złożeniem teamu, który będzie się składał z dwóch magów, naszej druidki i Moen oraz łowcy i jakiegoś tanka. Najpewniej to będzie paladyn, którego weźmiemy jak najszybciej, by już się do drużyny przyzwyczajał.
Tak?
Dlatego Ksara nie będę uczył żadnych zaklęć, bo dwóch magów, o których myślałem, to na pewno będzie Edwin i albo Dynaher, w co wątpię, bo z Edwinem się będą kłócili, więc najprawdopodobniej drugim magiem, który tak na stałe zadomowi się w teamie, będzie Xan. Kalida i Jaheiry pozbędziemy się dość szybko. Okej, teraz jakoś trzeba ustawić team. Skoro ty tankujesz, to tak.
Mówiliście do Nie mam sobie równych
Coś was
Ty masz
i wolę
gnębi?
tyle, ty tylko czary.
pracować samotnie.
Nie masz żadnej procy, mogłem ci kupić w Candlekeep.
Co takiego?
Może tak zrobimy. Na razie ten układ może być.
Nie. A pocałuj się w tych.
A da się tędy przy... A nie, bo jeszcze jest jedna rzecz do ukryta. Mała niespodzianka. Gdzie ona była? Muszę sobie przypomnieć. Tu ona była? Gdzieś tutaj jest diament ukryty. Tylko gdzie on cholera był? W którymś drzewie on był ukryty. Nie tutaj. Może tutaj. O, wilk.
Czego chceć? Śpij lekko.
Dobra, nie. Tutaj zobaczmy.
Mówiliście do mnie?
Ostatnio oglądałem, jak Ragnarok grał w Baldura, tego wilk zaunił, to tak się teraz sam trochę boję. A widzę, że jakoś to idzie. Ile w ogóle Montaron ma klasy pancerza?
Niech to ma.
O kurwa!
A pocałuj się w tych.
Twój głos. Nie mogłem postąpić inaczej.
Uciekaj, uciekaj, bo on ciebie zdejmie na combo. Ty go jeszcze przytankuj.
Czego chceć? A pocałuj się w tych.
Nie Tak jest, a ty rzuć jakiegoś spela. Dobra, umarł. <laughs> Gdzie był ten diament?
Mówiliście do mnie?
Zapiszemy sobie, zaraz odpoczniemy.
A pocałuj się w tych.
Cholera, gdzie był ten diament? On powinien być gdzieś tutaj. W którym on był drzewie? Na pewno już wątpię, żeby był tutaj. Tak jak myślałem, nie tutaj.
A jest, tutaj to się tak schowało, ledwie widoczne. A tutaj jest ukryty diament, który nam ładnie budżet podreperuje.
Niech to ma śpij lekko, mistrzu. Czego chcecie,
Dość tego!
To blokowanie się postaci.
zdechlaki? Zrobię, co chcecie.
No. Jak to ciężko namierzyć. O, je było, jest. Diamencik, który sprzedamy za ładną sumkę. Okej, co my tu jeszcze mamy? Dobra, w sumie ty masz chyba jeszcze jedno to zaklęcie, to możemy iść.
Coś was gnębi?
Niech to zrobię, co chcecie.
Ja widzę, ty straciłeś potka. Także jednego sobie damy.
Czego chcecie? A pocałuj się w tych.
I przejdźmy na następną mapę, na której będzie ogr, ale z nim porozmawiamy sobie, załatwimy
Hola, wędrowcze,
Zrobię, co chcecie.
go później.
zatrzymaj się, gdy cię prosi starzec.
Tutaj też takie mała niespodzianka, to jest Elminster. Właśnie ten, który pisał list do naszego przybranego ojca Goriona. No i może tą rozmowę z Elminsterem na dzisiaj sobie skończymy. Także do usłyszenia następnym razem. Hej!